Siemandero, witam serdecznie. Będziemy łowić dzisiaj w studni takiej. Fajne ogrodzenie ma. No i zobaczymy, co tam się kryje. Trzeba przygotować magnes. Oczywiście ten jest, ta lina jest za krótka. Trzeba dołączyć drugą linę. Na pierwszy strzał leci F trzysta Gold. Przetestuję tutaj warunki, ale nie ma tutaj pompy, także powinno być ok. Zimno dzisiaj, pięć stopni o ósmej rano. No, niebawem zetkniemy się z wodą. Jest. Ciekawe, ile jeszcze po... O, pod wodą nie ma. Nie ma tam dużo. Jakieś pół metra jeszcze jest. No to będzie można jeszcze dać inny magnes z górnym chwytem. Jeśli tu coś tu w ogóle jest. Na razie nic nie wyczuwam. Jak coś będzie, to się włączę. No i pierwsze wynurzenie, ja widzę, że tam już coś się błyszczy. Chyba jest odblask jakiś. Z daleka wi- widoczny już. No i tak jest właśnie. <laughs> Jest odblask i kapselek. No tam jest taka tasiemka metalowa. O, to powinno się dać wyprostować. Okej. Założymy tu na studnię, to będzie lepiej widoczna w nocy. Jakby ktoś chciał sobie łowić po nocach, to o, proszę bardzo.
Drugie wynurzenie. I chyba nic nie ma. No nie ma. Podłączymy jeszcze magnes z górnym chwytem i zobaczymy, czy coś jest. Leci. Może coś z dna wyrwie. Wylądował. Czy coś tam wyczuwa? On chyba nie. Ale trzeba tu pokręcić się trochę. No wiadra na pewno nie ma, bo już złapał. No nic, pokręcę się i zobaczymy. Totalnie nic nie wyczuwam, żeby tam coś było. <clears throat> Także wyciągamy magnes. Może jakiś gwóźdź. Bidny. No to dobrze, że czysta studnia, no co? Dobra, ciągniemy. Ciężki ten magnes sobie. A, coś jest, coś jest, dobra. Ucho. Ucho od garnka. No dobra, także fanty są. <laughs> No nic, lecę dalej gdzieś, nie wiem, nad rzekę chyba trzeba. Tutaj położyłem magnes i magnes złowił coś, ale na brzegu. O, tu w trawie siedziało coś. Jakiś zawias od szafki. O, trzeba tak prze... przepatrzeć. O, znowu coś. Patrzcie, więcej złomu jest na zewnątrz. Bardzo bym chciał podziękować Krzyśkowi i jego żonie, którzy przywieźli nam kilka reklamówek fantów na pchli targ. Super rzeczy, kubeczki, szklaneczki. No i to ładne takie, o patrzcie. Super, nie będę już tego wyjmował tutaj wszystkiego, ale jest tego sporo. O, taka misa. Także bardzo dziękuję wam, jesteście wspaniałymi ludźmi, że wam się chciało w ogóle <laughs> przyjechać tutaj nam i to przywieźć. Także pozdrawiam serdecznie Krzyśka z żoną.
Schodzę sobie tutaj pod most. Łowiło się tu wiele razy. Nie liczę dzisiaj na jakieś grube kotlety. Po prostu liczę na odpoczynek, relaks przy magnesie. Także będę sobie tutaj rzucał. No i co? Wpadnie to super. Jak nie wpadnie, to nic się nie dzieje, nie? No to zaczynamy. O, proszę bardzo, jaka, jaki piękny owoc. Co to jest? Jakiś winogrono? Chyba tak. No nic, pierwsza zdobycz to tyskie. E, to drzewo obrodziło. Proszę bardzo, jeszcze leszek jest. Drugie tyskie. I tu jeszcze spady są tak zwane, czyli już jakiś jeden owoc spadł. Dojrzałe. Pierwszy rzut wykonam. O, cichutko, fajnie. Spokojnie. To jest to. Piesek tam szczeka, ale to nie przeszkadza. Mi przynajmniej. I pierwszy rzut nam pokazuje, że można złapać blaszkę. O, i gwoździe. Są i gwoździe. No, nie będę pokazywał każdego rzutu, jeżeli będzie wyglądał tak, bo, no cóż, no gwoździe, każdy wie, jak wyglądają. Ale jak się napełni całe wiadro takimi, to będzie już fajnie. Dawno nie łowiłem z brzegu. Jest to zupełnie inna forma łowienia magnesem, ale nie, nie zawsze jest gorsza. Czasami jest fajnie, oczywiście jakichś wielkich potworów, które trzeba wyrwać, no to się nie wyrwie, ale tak sobie wyjmuję za każdym razem, nie wiem, co to będzie. I teraz wyszło coś właśnie bez pomocy rąk, nóg. Porządny złom. Ha, jakieś drzwiczki. Ale takie ładne. Zdobione jakieś takie tutaj, eleganckie. Drzwiczki od pieca jakiegoś. Od kuchni, nie wiem. Fajny, fajny fancik, no. Gruby złom. Także jak poczuje się opór i, i ciągnie się tą linę, to się czeka, aż wyjdzie fancik. No i wyłonił się taki. Piękny fant.
Dorzucam do wiadra kolejne metalowe elementy. Nie no, dzisiaj chyba takie wiaderko to się wypełni. Cztery rzuty i już, już jest na dnie. Chyba coś jest. Zaraz się dowiemy, co to tutaj się przyłapało. O! Pięknie. Pięknie. Gruby złom. Coś takiego. Żeliwnego. No super. Mam na sobie polarek Mactoma. Bardzo ciepło, fajnie, mimo tych pięciu stopni. Jest super. Przewiewnie, bo nie upoci się człowiek. A i ciepło trzyma. A ja mam kolejny piękny złom. Wow. No. Bo powiem wam tak. <laughs> Piękna szpila. Nie ma co się nastawiać. Po prostu jedzie się, żeby się zrelaksować. A no jak się coś trafi, no to tylko się cieszyć. No takie coś tutaj. Super. Ha. Piękny złom. I jeszcze coś tutaj. Kątownik jeszcze jest. No i oczywiście tradycyjne gwoździe. Czasem trafi się takie zagłębie, że to wszystko tutaj nie pusto, pusto, pusto i nagle tutaj zagłębie i jest tego dużo. No wiadomo, gwoździe, ale cały czas wychodzi z tego miejsca coś. Więc trzeba tutaj atakować. Coś chyba jest, no. Przekonamy się, jak wyjmę magnes. Coś tam się ślizga po temacie. O! Okej. Pokrywka, ścinki blachy. No i wiaderko się zapełnia. No dobra. Na początku nie bardzo było, ale tu coś się chwyciło. Pod koniec tego rzutu poczułem jakiś tutaj cięższy fant, ale chyba... O, okej, no jest coś. Coś tam się wydarło z tego dna. Woda wypłukała, no i pojawiły się nowe rzeczy. Mamy zawias. Piękny. Spogląda na nas. Idzie, idzie, idzie. Bednarka. O, ciężko było ją wyrwać. Ciężko było ją wytargać, ale udało się.
Porządna. Siedziała w mule, jak widać. Ale jest już moja. Mam coś, mam coś. Uuu. <laughs> Gruby złom, to jaki? Czekajcie, opłukam go trochę. To się nam tutaj lepiej zaprezentuje. Uuu, la la. No. Piękna rzecz. Piękny, gruby złom. I jeszcze mamy coś tutaj. A. Tu jakieś druciki są. Chyba tutaj się to przyłapało. No. Przeniosłem się na drugi bok mostu. No i po kilku rzutach w końcu jest coś fajnego. Ruła. No ruła musi być. Piękna ruła. No, nic więcej tutaj dodać nie trzeba. Ha, no i mam pierwszy sztuciec. Nóż. Fajny. Stary. Może jeszcze da się go odratować. A co? Dlaczego nie? Rzucę w tą stronę, chociaż tutaj zawsze coś wychodzi. No pokażę wam. Odrzucę tak i... i... no musi coś wyjść. Oczywiście drobnica, ale zawsze się coś złapie. Nie ma pustych rzutów tutaj w tym miejscu. A wypłukało może coś nowsze, nowszego, <laughs> coś świeżutkiego. Hmm. No jest. No jest, wiadomo co. No, pokażę wam wiadro. Ech, już waży. Myślę, że około piętnastu kilo już jest. A tutaj skryty w krzakach piękny kwiat. Jesienny. A tutaj patrzcie, jakie ładne. Nie wiem, jak to się nazywa. Może ktoś wie, to powie. Ogrodowe takie też są. A tu rośnie w krzakach.
Pajączku, uciekaj. No. Bo mamy tutaj jakiś płaskownik. O, mamy ostrze noża. Lubię, lubię. Jak wychodzą jakieś narzędzia. A tu wychodziły. Coś tu wychodzi. Coś tu jest. Jakaś puszka. A, konserwa. Zmylił mi ten czerwony kolorek tutaj. No, ale jest. Żyletka. Co tu jeszcze mam? No to co, jakaś obrączka? Nie, sprężyna. No i takie coś wyszło. Co to było? Jakieś szkło. Może tu miedziucha będzie. A, jest taka szansa. Jakiś lefrektor. <laughs> Żartuję. Lusterko to to nie było, chociaż troszeczkę mnie tam widać mój łeb. Ach, teraz ubolewam, wiedziałem, że tak będzie. Tutaj coś przy brzegu jest. Łapie się, ale zrywa. Nie wiem, czy to jest ten rower, co kiedyś tutaj był. Już nie pamiętam, czy w tym miejscu dokładnie. Ale coś tutaj dużego jest, trzeba po to wrócić. No i mamy piękną rzecz, już złowiłem kilka takich tutaj. No, w środku jest miedziucha. Także cieszy, cieszy. Co to jest? Myślałem, że zakrętka od słoika, ale nie. Coś innego. Może taka zaślepka? Może, może. Robimy ostatni rzut i zawijam się. Tutaj w pewne miejsce rzucę, żeby no coś było na tym magnesie na koniec. O, kotłuje się tam woda aż. O, i tutaj jest właśnie ten potwór. Ale nie, nie da rady. Nie dziś. A dziś jeszcze ostatni rzut nam coś dał. Kawałek ruły. No i super, zważymy wiadro na bazie i się okaże, ile tego badziewia jest. A to wcale nie jest ruła, tylko bolec tak zwany. Jakiś stworzeń. Stworzeń.
Mam potwierdzenie, jest tam kawałek roweru, bo mam kawałek rurki, którą może uda się odłamać, bo już ledwo się tam trzyma na jakichś włoskach. Może tą rurkę uda się pozyskać dziś. No widzicie? Jest rura od roweru. No i część roweru jeszcze. Chyba kierownicę udało mi się wyrwać stąd już kiedyś. No i udało się tą rurkę wykręcić jakoś. O. Widzicie? Gdzieś tutaj się trzymała o na tym. Także reszta czeka na pozyskanie jeszcze. Nie mogę nie docenić pięknego kluczyka, który jeszcze został złapany. Takie maleństwo. No i chwila prawdy, zobaczymy, ile tego się złowiło dzisiaj. O! O, jeszcze te rurki. I to zadziałało. O, siedemnaście osiemset. No, siedemnaście kilo odjąć diabła. siedemnaście kilo złomiku. Elegancko. Pozdrawiam. O, i popatrzcie na nożyk. No jeszcze by nim jakieś masełko posmarował. Nie jest taki najgorszy. Ha. Czasami trzeba dać drugą szansę. Ale jajca, patrzcie. No przejeżdżałem koło śmietnika, zajechałem. Taki kufel. Sandomierz, spotkanie Gwarków, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Kufel. Jest logo Sandomierza. Herb Sandomierza. Mamy, mamy taki kufel, były dwa, ale jeden pęknięty. Kopalnia Dolomitów Sandomierz. Spotkanie Gwarków, dziewięćdziesiąty pierwszy rok. I taki mega kufel. Wow, brudny jest. Co tu jest napisane? W S S D Złotoryja. Też jakiś kopalniany. Ten kufel karczma piwna tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty rok. No niesamowite. Do widzenia, do zobaczenia w następnym odcinku.